Złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jan Żaniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany.
Służby. Witam również przedstawicieli sołectw, które zaangażowały się w realizację zadania pod tytułem zakup wozu ratowniczo-gaśniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Jacznie. Ogromne brawa. Dziękujemy Wam za zaangażowanie środków z Funduszu Sołeckiego właśnie na ten bardzo, bardzo ważny cel. Szanowni Państwo, zakup, tak jak wspomniałem, tych wozów, już aż trzech wozów w gminie Dąbrowa Białostocka przez ostatnie 5 lat nie byłoby możliwe, gdyby właśnie nie pewne porozumienie. Porozumienie, które było zawarte w 2018 roku, kiedy to rozpoczęliśmy swoją wędrówkę ku temu, by zdobyć zaufanie mieszkańców, by zdobyć głosy mieszkańców i powiedzieć, że stworzymy ten piękny zespół do tego, by zakupywać te piękne wozy strażackie, realizować zadania na terenie gminy Dąbrowa Białostocka. A te porozumienie wiązało się z tym, że potrzebowaliśmy osób nie tylko odpowiedzialnych w gminie Dąbrowa Białostocka, ale też w powiecie sokólskim, w województwie podlaskim. I proszę Państwa, Jakby kto na to nie patrzył, po prostu to się udało. Ten mechanizm, który został stworzony, dał nam możliwości tworzenia wspaniałych rzeczy i dla siebie, bo też jesteśmy przecież mieszkańcami tych ziem, ale też dla naszych mieszkańców, by żyło się nam lepiej, bezpieczniej przede wszystkim, patrząc z perspektywy właśnie ratowniczego wozu strażackiego. I cieszę się ogromnie i mam nadzieję, że będziemy mogli to dalej kontynuować przez kolejne 5 lat kadencji. Wszystkiego dobrego.
Panie Boże Wszechmocny, Stwórco nieba i ziemi i wszelkich żywiołów, Ty, objawiając się Mojżeszowi w ognistym krzaku, sprawiłeś, iż żywioł ognia stał się zjawiskiem łagodnym i nieszkodliwym. Panie Jezu Chryste, Ty sprawiłeś, że burza i otchłań morska przestały być postrachem dla ludzi wierzących. Duch Święty, który objawiłeś się apostołom i Najświętszej Marii Pannie w ognistych płomieniach, przez co uczyniłeś ich serca wolnymi od strachu. Trójco Najświętsza, spraw, aby ten samochód ratowniczo-gaśniczy Ochotniczej Straży Pożarnej w Jacznie, który ma nieść pomoc i obronę dla życia ludzkiego, służył nam wszystkim z Twoim błogosławieństwem. Pobłogosław i tych, którzy będą spieszyć z pomocą, aby w ich działaniu przejawiała się Twoja moc i chwała oraz miłość do swego stworzenia. Bogu na chwałę, człowiekowi na ratunek.
Amen.
I teraz po strażacku. Niech służy. Poświęcony.
Pomysłu pozyskania tego pojazdu do dnia dzisiejszego była długa droga, ale przebrnęliśmy ją wspólnie naprawdę sprawnie dzięki zaangażowaniu wszystkich podmiotów, o których pan burmistrz dzisiaj tutaj wspominał i wymieniał po kolei w trakcie swojego wystąpienia. Największy wkład w tym wszystkim na pewno miały osoby, które wspierały te działania zarówno dobrym słowem, jak też pomocą na każdym szczeblu. To, jak to wygląda, to można zauważyć, jaki to jest przeskok pomiędzy pojazdem, który dotychczas służył, a Teraz zacznie wyjeżdżać z garażu i będzie służył mieszkańcom tego regionu. Zarówno wam, mieszkańcom, jak też innym osobom, które będą przyjeżdżały przez te tereny, aby je odwiedzać, podziwiać krajobrazy, widoki oraz te malownicze zabudowania, ponieważ to jest ostoja naszego Podlasia. Także serdecznie gratuluję dojścia do tego momentu i życzę, żeby ten pojazd służył jak najdłużej. Oczywiście jak najwięcej ćwiczeń, jak najwięcej wyjazdów takich uroczystych, jak najmniej zdarzeń realnych. Ale jeżeli one wystąpią, wiemy, że będzie niezawodny i będzie służył tak, aby jak najsprawniej, jak najlepiej pomóc osobom w potrzebie. Także jeszcze raz gratuluję i dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do pozyskania tego pojazdu.
Szanowni Państwo, pozwolicie, że odczytam list skierowany przez prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych druha Andrzeja Kota. Szanowne druhny, szanowni druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Jacznie. Z okazji przekazania samochodu ratowniczo-gaśniczego w imieniu władz wojewódzkich Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej i własnym składam Wam serdeczne gratulacje i wyrazy uznania za zaangażowanie w rozwój ochrony przeciwpożarowej i poświęcenie na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców i każdego z nas. Niech duma z dotychczasowych dokonań niesie społeczne uznanie towarzyszące Wam w codziennej pracy i działalności społecznej, a także poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Życzę, aby nowy wóz strażacki przyczynił się do zapewnienia bezpieczeństwa lokalnej społeczności. Słowa uznania i podziękowania kieruję również do parlamentarzystów, kierownictwa Państwowej Straży Pożarnej, władz samorządowych i Waszych najbliższych za okazywaną pomoc oraz wspieranie Waszych inicjatyw. Podpisał prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku OSPRP Województwa Podlaskiego, druh Andrzej Koc.
Szanowne druhny, szanowni druhowie, szanowni mieszkańcy, szanowni państwo. Chciałabym w imieniu Zarządu Województwa Podlaskiego wszystkim pogratulować i podziękować za to, że ten wóz stoi właśnie w tym miejscu. A Wam, druhowie, życzę bezpiecznej służby, bezpiecznych powrotów, wszystkiego co dobre.
Szanowni goście, ja w imieniu Zarządu Gminnego Dąbrowy Białostockiej chciałbym serdecznie podziękować tym osobom, wszystkim, którzy się przyczynili do zakupu tego samochodu. Ale chciałbym też bardzo mocno podziękować osobom, którzy duchowo wspierali, prawda, wszyscy kapelani, księża, którzy duchowo wspierali, że te osoby, które na swojej drodze spotykali tak życzliwych ludzi, że ten samochód jest dzisiaj tutaj i będzie służył druhom w dalszej ich pracy, znaczy pracy w służbie dla społeczeństwa Dąbrowy Białostockiej. Dziękuję bardzo.
I chcielibyśmy przekazać dla Andrzeja takiego małego strażaka, nie? On już jednego ma, ale żeby to było po drugiej stronie dla równowagi, bo samochód niestabilny, także Andrzeju, dla ciebie, żeby to wszystko było dobrze.
Ja chciałbym pogratulować przede wszystkim społeczności wsi Jaczno, druhom ze wsi Jaczno, prezesowi tego, że będziecie mogli wykonywać swoją służbę bezpieczniej i skuteczniej. Dziękuję serdecznie wszystkim osobom zaangażowanym w pozyskanie wozu strażackiego. Życzę Wam, druhowie, żeby każdy wyjazd Wasz był wyjazdem takim, który przynosi ratunek ludziom, przynosi ratunek temu mieniu. Życzę Wam bezpiecznej służby i bezpiecznych powrotów. Wszystkiego dobrego.
Ale chciałbym przede wszystkim podziękować dla osoby, która tak naprawdę najbardziej za tym samochodem jeździła i biegała, naszego prezesa Andrzeja Białomyzego. Bo tak, stres szedł i on wie, ile to wymagało czasu i poświęcenia, ale to myślę, że jego pasja i misja życiowa się poprzez ten nowy samochód wypełniła. Ale oprócz Andrzeja, który musiał pojeździć, porozmawiać, razem oczywiście z wszystkimi wcześniej wymienionymi osobami, które wspierały bardzo mocno tą całą inicjatywę pozyskania samochodu, chciałbym podziękować dla Państwowej Straży Pożarnej. A dokładniej chciałbym podziękować dla wielkiego nieobecnego fizycznie tutaj, ale który też wspierał nas, a mianowicie już byłego komendanta wojewódzkiego, nadbrygadiera Sebastiana Zdanowicza. Bo to on również wiele rozmów z nami, nie tylko z nami przeprowadził i za to serdecznie dziękuję. A osobiście już na koniec bardzo się cieszę, że możemy razem tutaj wyjeżdżać i wyruszyć. Dodam, że w tym roku już było 7 wyjazdów, a nikt jeszcze też nie wspomniał i się pochwalimy, że w ubiegłym roku mieliśmy tych wyjazdów dokładnie 42, a według notatek 43 po dokładnym podliczeniu. Jest to pierwsze miejsce w województwie podlaskim OSP spoza Krajowego Systemu Ratownictwa Gaśniczego. A więc to też o czym świadczy. Dodam tylko tak na koniec, że były głosy i zdania, że po co do Jaczna, skoro tam tylko ksiądz jeździ i prezes. Tak było mówione, ale myślę, że ubiegły rok pokazał. Dziękuję bardzo i już nie będę więcej wam przedłużać marznięcia. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, czcigodni duchowni, zebrani oficjele, mieszkańcy, a przede wszystkim kochane druhny i kochani druhowie. Tych podziękowań było dzisiaj tak wiele i one wszystkie są zasadne i słuszne. Ja swoje podziękowania również wyrażam w imieniu własnym, w imieniu radnych Rady Miejskiej w Dąbrowie Białostockiej, a za ich pośrednictwem w imieniu naprawdę wielkiego grona mieszkańców gminy Dąbrowa Białostocka. Dziękujemy za to. Wiemy, jak niebezpieczna, ale i potrzebna jest wasza służba, aby te życzenia się wszystkie dla was spełniły, abyście zawsze zdrowi wyjeżdżali i tak samo zdrowi wracali z akcji. I niech do tego wszystkiego się przyczyni ten nowy samochód i sprzęt, który się w nim znajduje. Jeszcze raz serdeczne podziękowania i szczęść Wam Boże.
Szanowni Państwo, najgorzej jest mówić ostatniemu, bo wszystko już zostało powiedziane. Wszystkie podziękowania, życzenia, ale pozwólcie kilka słów. Ten samochód to jest składowa działań wielu, wielu ludzi. I cieszymy się wszyscy, że udało się te wszystkie cegiełki, puzzle poskładać w jednym czasie. I od społeczności lokalnych, sołeckich, poprzez Urząd Gminy, powiat, Urząd Wojewódzki, po centralne rozdania właśnie. Wszyscy zrobili to, co trzeba. Dzięki temu mamy tu piękny nowy samochód, który mamy nadzieję, ba, mamy pewność, że będzie dobrze służył druhnom i druhom z Jaczna. Tu może troszeczkę tak mało było powiedziane właśnie o społecznościach sołeckich, które też zaangażowały się w ten Fundusz Solidarnościowy. Bardzo wszystkim dziękujemy. A przede wszystkim należy podziękować dla pana burmistrza, bo to od niego wszystko się zaczęło. On pierwszy zgodził się na współfinansowanie tego samochodu. Na jego barki spadło znalezienie pieniążków, zorganizowanie tego wszystkiego i za to, panie burmistrzu, serdecznie dziękujemy. Miejmy nadzieję, że już zdobył doświadczenia, bo to 3 samochody, także dalsze to będą z górki. Drodzy druhowie, niech wam ten samochód służy jak najdłużej. Szczęść wam Boże.